Yo, siemano, z tej strony Patrol Animation Production. Dzisiaj kolejny odcinek z Roblox Studio poradnika. Dzisiaj zajmiemy się bardziej robieniem strzelanki. O nie. O. Teraz jest wszystko ok. No to najpierw zróbmy sobie jakiś teren. Tu sobie jakieś lasy porobimy. Wystarczy takie coś. Oczywiście to jest bez plate, to ta trawka. Też jest ładna trawa, jak się robi taką. Bardzo lubię tą trawkę. Fajna jest. No dobrze. No to zróbmy na początek jakiegoś parta, żeby się zasłaniać przed drzewami. A i to wszystko oczywiście musi być anorch. Więc zaznaczamy i anorch. To może być dowolnego koloru. A i szybko tylko wszystkie drzewka zaznaczę, żeby mi się zgrupowały, bo tak to nam strasznie robi bałaganu. Dobrze, czyli teraz to jest jedna grupa. Na początek zajmiemy się robieniem broni. Oczywiście nie, zero skryptowania, tylko będziecie przestawiać różne pliki w inne miejsca. Takie coś powiedzmy. Weźmiemy toolbox, dajemy H D admin, żeby nam ułatwiło później, później pracę. Oczywiście będę mógł was też nauczyć, jak zrobić swojego admina. Oczywiście będziemy e, z H D admina służyć. Pomocą będziemy służyć i zaznaczyć, nie wiem, będziemy brać przykład z H D admina i zmienimy to. No dobrze, no to dajmy jakąś trampolinę, jakieś tutaj, żeby coś było. Nie dodajemy żadnych grenade'ów i tych pistolów, ponieważ to nam zepsuje całą grę.
Och. No dobrze. Teraz sięgniemy po model z naszego poprzedniego odcinka, jakiś tutaj, żeby był ładniej. O! I nie wiem, coś takiego. O. Żeby się bardziej bronić. Dobrze, teraz robimy spawny. Klikamy zakładkę model i mamy tutaj taki znaczek. Możliwe, że będzie większy. Ja mam taki. I robimy, wsuwamy go w ziemię. Dajmy, żeby był taki. Grass. I usuwamy dekal. Ok. Teraz mamy spawn pointa. On oczywiście działa. Zróbmy sobie kolejnego. On będzie trochę już inny kolor miał. Sea green. Ten camo. To teraz schodzimy. Możemy tu sobie zamknąć. Nie mamy tutaj folderu Teams. To klikamy w zębatki. Oczywiście model. I Teams. Nie wiem, dlaczego mam tutaj to. Klikamy to. Done. A, chuj. Jednak nie tu. Insert. Teraz klikamy, żeby dodać team. I kolejny team. Robimy tutaj. Wpisujemy nazwę teamu. I robimy team color, aby był camo, a drugi sea green, tylko o. Ale to nam od razu teraz nie będzie działać, bo zapomniałem, że musimy zrobić jeszcze, to jest camo, team color, camo. Tak samo z tym, sea green i mamy gotowe. Teraz użyjemy free model. Wiem, że dużo używałem w moich poradnikach z free modeli, ale niektóre są naprawdę fajne. Wpiszcie sobie teraz Team only gear. E, znaczy to, e, to możecie to możecie zrobić, jeżeli chcecie, żeby team, powiedzmy, że dodajecie coś w stylu roleplay, że jakiś symulator żołnierzy, to dodajcie to i wtedy, jak będziecie mieli pistolet albo coś innego, to dodajcie to nie do starter packa, tylko do danego teamu. I wtedy macie. My to usuwamy, bo my będziemy teraz korzystać. Teraz dodajemy, wpisujemy A kropka S kropka U, Enter. O nie, je-, jeszcze jeden kropka siedem kropka sześć. Yy, chwileczkę, muszę, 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 muszę jakoś to zrobić. Hmm. No przecież nie, nie ma tego, więc posłużymy się, wpisujemy oczywiście tutaj w te jakby, nie pamiętam jak to się nazywało, ale będziecie mieli tu takie coś i wpisujecie the pub X D. I macie to, jak ja już mówiłem w poprzednim poradniku, Apply. I teraz Coder Owner Historical. I teraz nie, zero skrypt, skryptowania, tylko trzeba, trzeba jakby to wszystko umieć poskryptować. O, nie załadowało mi się. Zaraz się załaduje. No to zajmiemy się teraz robieniem tego. Na początek wypakowujecie wszystko, znaczy klikacie to. <clears throat> I to do server script storage. Tutaj to do replicate storage.
Usuwamy to. I starter G U I. Ups. Teraz możecie to usunąć. To też. I teraz weapons. A, tylko dodamy jeszcze Team Only Gear. Można też Gun Randomizer, że jak zginiemy, to, to będzie inna broń. Znaczy, ale to dodam, to pokażę, jak zrobić w kolejnym poradniku. Klikamy i mamy, nic nie robimy. Możemy to wsadzić do server script storage, ale może być workspace. Zawsze trzymam w workspace. I teraz mamy teamy i możemy zrobić kontrol D, kontrol D, zmieniamy kolory i dodajemy jeszcze, bo znowu zapomniałem czegoś, że tutaj klikamy neutral. Tu tak samo. Bo inaczej będą ci z tego teamu będą mogli się spawn-, spawnić tam. No dobra, no to teraz powiedzmy, dajmy na to sobie tu już zamknijmy. Halo. O. To już możemy starter. Tu miał być starter G U I, nie starter pack. O. To teraz powiedzmy, nazwijmy jeden team kawaleria. Oczywiście ja to robię tak szybciej, wy możecie bardziej to zrobić porządnie. Oficerowie. Yy, <coughs> Enter. Dobrze. E, dodamy jeszcze szybko, bo tego tu nie ma. Dodamy bęben. I drum takie. Żadne takie, tylko te. Ups, nie znaleźliśmy. Orkiestra dodajemy. Teraz szukamy tutaj fleta. Jest flet. Dodajemy do orkiestra. I coś do samoobrony. Powiedzmy takie coś. Teraz zajmiemy się oficerami. Oficer będzie miał proste. Bierzemy Naval Colta. Oficerowie. Szable. Oficerowie. Ctrl D. I dajemy do kawalerii. Kawalerii damy jeszcze lance, czyli kopię, dzidę i dajmy na to Winchestera. Poradnik to dajmy, nie wiem, powiedzmy snajperkę. Można powiedzieć, że to jest snajperka. Cyk. Jakieś jeszcze to. A, i jeszcze zapomniałem, że flaga Francji, ona jest animowana, więc fajne. Nie wiem, jak zrobić, żeby była polska, bo ona nie ma partów, tylko coś innego. Patrzcie. Nasz folder i tutaj jest jakieś takie dziwne cośki. No dobrze. To, to wszystko będzie. No to teraz chyba możemy kliknąć play. A, jeszcze nie wszystko, nie wszystko. To nie będzie teraz działać. Bo spójrzcie, teraz mówicie, jej, super, mam bronię, ale dlaczego to nie działa? Już wam pokazuję.
Ach. Mam duże lagi na komputerze. Nagranie nie powinno być. Dobrze, to nam teraz niepotrzebne jest. Mm, szesnaście minut. Och. Nie wiem, dlaczego nie chce się odpalić. O. <coughs> Macie takiego kwadrata. O, tu się rozsypało. To jest fajne w Robloxie, że można sobie to pokopać. Tak. U. Ale nie wiem dlaczego. No i patrzcie. Takie coś jest, nie? Nie wiecie dlaczego. I nic nie można zrobić. To co teraz zrobić? Klikamy stop. I znowu wieki będzie się ładować. O. Przynajmniej to nie ładowało się. Klikacie Game Settings, Permissions, e, znaczy Permissions nie, Avatar i klikacie R sześć, Save, Yes. I jeżeli chcecie zaprosić kolegę, to pewnie myślicie Permissions i tutaj, ale musicie zrobić Team Create. Więc tu macie Team Test, to będziecie razem mogli testować. Tu jest Team Create. Klikacie to, później wam się zrobi i pokażę wam, że musicie kliknąć Game Settings, Permissions i tu możecie zmieniać. Tylko trzeba kliknąć na to i zamiast Play, Edit, żebym mógł edytować to. No dobrze, i mamy R sześć, to możemy zrobić. Ups. Myszka mi się psuje.
Znowu wieki będzie się ładować. Słaby komputer, ale nagranie będzie dobre. Znaczy, sprawiłem, że będzie na nagraniu mniej przecinać, tak myślę. I powinno tak być, bo jeżeli nie, no bo widzicie, tu mam takie coś, nie? No to, to właśnie, to jest Ariel, czy co to było. Teraz jesteśmy takim typowym plackiem kwadratem, ale jak mamy to, to patrzcie, klikamy F i możemy strzelać. Mamy jeszcze to, mamy jeszcze to i najlepsze jest to, że klikamy to i patrzcie, klikamy Q i widzicie, możemy strzelać se. I dajmy na to, że chcecie robić kolegom szkolenie, ale to zaraz zrobimy. Teraz zrobimy team me k r. To ma inne, widzicie? Od razu ma inne. Szabla. Nie wiem, dlaczego nie ma dźwięku. Lance i Winchester. On jest o tyle fajny, że on po prostu sam się ładuje. Tak w ciągu kilku sekund. No dobrze. Tu wszystko działa. Po prostu możecie iść. A i team me o R. Ma Naval Colta, on jest inny, bo trzeba kliknąć F i on jest tak z boku. No i szabla. A nie. E, team me or R. Teraz mamy drum. Możecie grać muzyki. W ogóle nie wiem, dlaczego nic nie słyszę. No dobra. I tu wam się wyświetla. Ups. Powinno wam się to wyświetlić na środku. Ale cóż, i tu możecie grać. Tu macie flet, on podobnie działa. On też powinien się na środku wyświetlić. No i do, do samoobrony. To jest to samo co poprzedni. Taki rewolwer, tylko że on jest taki bardziej kowbojski. No dobrze. I teraz pokażę wam, jak zrobić, żeby była strzelnica, żeby ze swoimi kolegami poćwiczyć. Drag mode? A nie, nie klikajcie tego. <coughs> Psychical. Skalmar. W ogóle dlaczego to tam leci? Możemy to zrobić anarch. Ale my teraz robimy coś takiego. Patrzcie. Dajmy sobie tu kolejnego parta. Nie polecam wam free modeli, bo one są takie mech. Robicie sobie coś takiego. Też zero skrypt, skryptowania. Takie coś. Tak. Tylko że robicie jeden do góry. O. I to robicie halo properties. O. Żeby było takie. I klikacie grass. Możecie jeden do góry. To teraz dajmy. Nie będę robił już budki. Ładnie umiem modelować, tylko że wy też pewnie umiecie, hehe. Tylko że nie chcę już tego robić, bo to jest naprawdę długo się robi. Znaczy, no. Ro- możecie zrobić load character, ten skrypt, który wam wcześniej pokazywałem. Dajmy na to. O, do niego chętnie poszczelam. Znaczy, dobra, nieważne. <coughs> Tu macie build rig, macie tools, tu jest coś takiego innego. Build rig, R piętnaście, R sześć. Teraz użyjemy R, R sześć. Dajmy na to mesh block rig. Taki będzie najlepszy. Teraz zróbmy wszystko, żeby to był model, bo naprawdę tego tu jest tyle, że hej. Group. Znaczy, możecie się tym pomęczyć. Ja wam radzę na początek usunąć leg, right leg.
Można powiedzieć tak brzydko, że wbijecie to na patyk. Dummy. E, cel. Powiedzmy. Humanoid on ma, żeby miał życie. E, health display. Zróbmy mu życia dwieście. Bo na te bronie to lepiej, żeby było dwieście życia. No i macie takie coś. To można zrobić troszeczkę chudsze. I dodajecie parta. T klikacie.